Motogo w wielkim mieście i samochodów jak na lekarstwo. Jak po apokalipsie.
Ostatni raz tak pusto było chyba 1 stycznia, chociaż mogę chyba nie pamiętać.
W związku z ogłoszoną w Polsce epidemią.
Prosimy,
Prosimy, błagamy, zostańcie w domach. Nie wychodźcie bez pilnej potrzeby.
nie gromadźcie się nad Wisłą ani w żadnym innym miejscu. Wasze wątroby będą wam za to wdzięczne. Wiem, co mówię.
Czasem jednak trzeba wyjść.
W bezpiecznych, własnych, odkażonych samochodach sprawdzamy, jak się ma motoryzacja.
Motoryzacja w czasach zarazy, cholera.
Odkurzam.
Trochę mi brakuje, wiesz czego? Nic nie można robić. I nic, nie można nawet nagrywać odcinków naszych. Jak tu zrobić w ogóle jakiś program motoryzacyjny?
Można nagrywać odcinki, pokażę ci jak. Tylko musisz pojechać za mną.
To jedziemy.
Pasy zapnij.
Teraz, kiedy nawet muzea są zamknięte na cztery spusty, postanowiliśmy wykorzystać ten czas na podziwianie innego rodzaju sztuki. Pojechaliśmy więc do Anglii. Tak jakby.
Spójrz, piękny, klasyczny samochód. No kto nie chciałby mieć takiej fury?
Spójrzcie tylko na to.
To jest XJS, sportowy kabriolet.
Okej, ale nie wiem, czy widzisz. To nie jest kombi.
Ale to jest kombi. <laughs>
Ładne są, ale nie stać cię, chłopie. Nie stać cię.
Nie stać nas też na normalny test. Salony świecą pustkami.
A jeszcze 2 tygodnie temu było tak normalnie. Test był testem, rozmowa rozmową. I komu to przeszkadzało?
Nie, znowu!
Mogliśmy wziąć mikrę tak zwyczajnie i ruszyć nią w teren.
Albo przetestować potężną nawarę w ciasnych uliczkach.
Na żyletki, panie, na żyletki.
A jak? A co?
Lusterkami, a nie.
Mogę przejechać nad lusterkiem. Żaden problem.
Dziś możemy jedynie popatrzeć, coś jakby polizać papierek przez lizaka, czy coś.
W tym przypadku akurat nic się nie zmieniło.
Trochę nas poniosło. Kto w dzisiejszych czasach zainwestuje we włoską motoryzację? Przecież wiadomo, że towarem numer jeden jest papier toaletowy.
Dagmara, patrz. Zobacz, jak jestem przygotowany.
Co ty zwariowałeś? Ty jeździsz z taką wielką ilością papieru toaletowego. Skąd ty to w ogóle masz? Skąd ty w ogóle masz tyle pieniądze? Czekaj, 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 czekaj. Chyba mnie w konia robi.
Nie, nie. A jedziemy, dobra? Mamy program do zrobienia.
Chyba mnie w konia. Odsuń się, odsuń się, odsuń się.
Ej, nie dotykaj mnie. 1,5 metra, tak?
To spadaj. Wiedziałam, wiedziałam.
Zamiast inwestować w papier, który, umówmy się, jest do dupy, zainwestujmy w paliwo. Ty to widzisz?
Wow! To jest cena benzyny?
To jest cena oleju napędowego.
Ja ostatnio tankowałam za 4,80.
Przecież olej napędowy jest 3,85.
Mnie zamurowało, a jak jeździsz w koło po rondzie, to jak się mówi wtedy?
Że cię zakołowało.
I do pełna.
Okej.
Nie wierzę, 40 litrów, 150 zł, to jak za darmo. Żałuję, że nie mogę zatankować więcej.
Nigdy w życiu nie płaciłam tyle za paliwo. Aż mi maska spadła. <laughs> Ja pierdzielę. I mam pełen bak. I takie mięśnie.
Czuję się, jakbym wygrał los na loterii. Samochód zatankowany, portfel co najważniejsze nieogołocony, to teraz trzeba zatankować mata, czyli mnie.
Chcesz mi powiedzieć, że jedziemy do McDonalda? Ale po co?
Jedną tortillę klasyczną, a dla koleżanki chciałem zamówić kotlety z buraka są.
Ja pierdzielę. On naprawdę zamawia w maku.
Pasztet wegański? Nie ma. No dobrze, to poproszę tylko wodę.
Albo nie.
Dziękuję, do widzenia. Samochód twoim przyjacielem, restauracją, sypialnią, pijalnią, przechowalnią gratów,
Placem zabaw dla dużych chłopców,
budką telefoniczną dla gaduł,
No cześć, co robisz? A, co ty? Ja siedzę w samochodzie. No nie można wychodzić, ja wiem, że nie można wychodzić, ale wiesz.
pedanterią, coś jak drogeria tylko dla pedantów.
pracownią dla początkujących artystów.
Aj.
Ja się telefon, żeby mi nie spadł.
Nie, nie, nie. O nie, jak się teraz będziemy bawić?
Nie będziemy się bawić.
To se pojeździliśmy.
A co tu można zrobić, jak nic nie można robić? Nic nie można robić, bo co zrobić?